Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju. Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju. Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju. Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju.
Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju. Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju. Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju. Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju.
Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju. Ja zasługuję na wszystko, co najlepsze. Ja zasługuję na miłość i akceptację taką, jaka jestem. Ja zasługuję na szczęście i spełnienie w życiu. Ja zasługuję na szacunek i dobre traktowanie. Ja zasługuję na sukces we wszystkim, co robię. Ja zasługuję na odpoczynek i czas dla siebie. Ja zasługuję na zdrowie i harmonię w moim życiu. Ja zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Ja zasługuję na realizację wszystkich moich marzeń. Ja zasługuję na szczere i wartościowe relacje. Ja zasługuję na życie pełne radości i spokoju.